Cześć, tu Willy Agent, oglądacie Red Carpet. Jestem dzisiaj na premierze filmu Kleks i wynalazek Filipa Golarza. Chodźcie, zobaczymy, co tutaj się dzieje, ile gwiazd przyszło. Spędźcie ten wieczór razem ze mną. Czy ty pamiętasz, jak my się poznaliśmy? Na urodzinach Ari oczywiście, że ja cię poznałem.
Chyba. A no właśnie, no właśnie.
No. A czy ty coś nowego masz mi do powiedzenia od tamtego czasu, bo to już prawie rok minął.
Wiesz co, mam nową agencję, więc będę teraz jechać na kontrakt zagraniczny, modelkowy. Prawdopodobnie Arabia Saudyjska, więc dla mnie jest to totalna nowość, totalnie nowy rynek. No to gdzieś tam muszę się uzbroić w dużą taką cierpliwość, no i przede wszystkim to jest taka zmiana kulturowa, prawda? Bo trzeba gdzieś tam się zakrywać i tak dalej, więc na pewno muszę sobie kupić abaję. Nawet kupiłam sobie hijab, słuchajcie, tak w razie co, just in case, żeby włosy zasłonić.
No dobra, a to co, kariera w Polsce się skończyła?
Nie no, kariera w Polsce też cały czas kwitnie, także nowe, ciekawe projekty niedługo będą.
Aria, nasza z tobą wspólna przyjaciółka, zaczęła śpiewać. A ty kiedy zaczniesz?
Tak, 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 tak. Moją pasją jest aktorstwo. Też zaczęłam brać lekcje wokalu y, ostatnio, ale to głównie, żeby przede wszystkim pracować nad głosem. Kiedyś śpiewałam w chórze, jak byłam mała. No ale mówię, tutaj Aria jest piosenkarką, ja tutaj bardziej w stronę aktorską i y, modelingową.
Czy ty pamiętasz swoją pierwszą miłość?
Pierwszej miłości się nie zapomina chyba.
Opowiadaj.
Ech, Boże, mój pierwszy chłopak to było jak miałam dziewiętnaście lat i przeprowadziłam się do Warszawy. Także od razu tak naprawdę po miesiącu, po dwóch poznałam tego chłopaka i to była totalna strzała Amora. Jak gdzieś tam spojrzeliśmy na siebie, to od razu po prostu to było to. Od razu było wiadomo. Skończyła się ta miłość po trzech latach, ale bardzo dobrze ją wspominam.
A dlaczego się skończyła? Co zrobiłaś?
Wiesz co, czasem ja nic.
A, no jasne.
<laughs> Ale on też nic. Także ten mój pierwszy związek był taki raczej spokojny, ale po prostu się wypalają pewne rzeczy. No nie, jak jest się zwłaszcza młodym, że na tym się skupiam.
No ale wiesz, teraz to daj mi spokój, tam znajdziesz kogoś sobie, jakiego Araba.
<laughs> Habibi.
No.
<laughs> Co ma być, to będzie. Ja sama jestem szczęśliwa i chyba doszłam do takiego momentu w życiu i polecam chyba to każdej kobiecie tak naprawdę, nie? Żeby poczuć taką swoją siłę. Fajnie, jak ten facet jest, ale on nie jest do niczego potrzebny. Nie jest potrzebny do tego, żeby zapchać jakąś lukę w sobie.
To ja tak mówię zawsze o swoim operatorze. Fajnie, że on jest, ale on nie jest do niczego potrzebny, nie?
Nie no, jak nie jest?
Przecież jest statyw.
<laughs>
To jest jakby...
Ci powiem, że wyglądasz fantastycznie.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Czy mnie pamiętasz, Aniu?
Pamiętam cię.
Czy ty pamiętasz swoją pierwszą, pierwszą miłość?
Tak, tak, szkolna miłość, typowo szkolna miłość.
Kto to był?
Oj, nie będę imienia wymieniać. Byliśmy parą dosyć długo. Na przestrzeni kilku lat uzbierałyby się trzy. No to wiadomo, z przerwami, jak to w szkole.
A za co go pokochałaś?
Mam w tej chwili czterdzieści cztery lata. Cofnąć się aż o tyle trochę ciężko.
Wyglądasz chyba tak samo jak wtedy. <laughs>
No nie, nie, wyglądam lepiej.
A no, super.
<laughs> Wychodzę z takiego założenia i mam taką teorię, że poniekąd każda miłość jest pierwsza. Moja aktualna trwa od dwudziestu lat i jest mi dobrze.
A na co teraz zwracasz uwagę, jak poznajesz nowych ludzi na przykład? Co jest dla ciebie ważne w ludziach, żeby zostali przy tobie?
To przede wszystkim to, jak człowiek traktuje drugiego człowieka, bo naprawdę uważam, że szacunek jest najważniejszą wartością. I chcę być z ludźmi, którzy szanują mnie, którzy czują, że ja ich szanuję. Moja mama zawsze mówiła, z ładnej miski się nie najesz i coś w tym jest. Po prostu dzisiaj już rzeczywiście większą uwagę zwracam na, na charakter człowieka.
Ty jesteś bardzo często wspomniana na różnych plakatach festiwalowych, więc też chciałem cię spytać, co trzeba teraz zrobić artystowi, takiemu młodemu, żeby też się okazać na tych plakatach i żeby chcieli go zapraszać na koncerty?
Dzisiaj jest bardzo trudno. Jest dużo muzyki, dużo piosenek, dużo wielu artystów. Są influencerzy, którzy też próbują śpiewać, więc tak naprawdę jesteśmy atakowani z każdej strony. To jest na pewno trudniejsze. Z drugiej strony jest łatwiej, no bo są media, jest internet, który daje nam więcej możliwości. Przede wszystkim chyba trzeba być konsekwentnym, no i trzeba mieć to coś, co trudno jakoś słowami ogarnąć, opisać. W skrócie można nazwać to po prostu charyzmą, ale to jest coś głęboko w nas.
A czy tobie brakuje czegoś w ogóle teraz w twojej branży?
Myślę, że nie. Myślę, że scena polska jest naprawdę pojemna i mieści wielu artystów.
Mikołaj, czy ty chcesz żelki? No to ja cię przecież teraz poczęstuję. No co ty, przecież ty masz zajęte ręce. O, nie zostało nic, Mikołaj. Ale są pyszne. Chodź pracować. Ja jestem Willy.
Rozmawiam? Willy, okej, Amelka, okej?
Tutaj jestem jakiś czas, może z pół godzinki. Nie wiedziałem jeszcze, żeby do, chociaż do kogoś podeszło tyle ludzi, ile do ciebie po zdjęcie.
No, no.
Dlaczego jesteś gwiazdą?
Dlaczego jestem gwiazdą? No, chyba gwiazda to za dużo powiedziane. No tak, no to zaczęłam aktorstwo działać Jak miałam około sześć lat, grałam w jednym filmie, potem grałam w Akademii Pana Kleksa w pierwszej części, no i w drugiej części. Grałam w wielu reklamach, no jakoś tak poszło, mam też social media, coś tam czasami wstawiam, więc tak.
To bardziej kojarzą skąd? Z social mediów, czy jednak z filmów?
Zagrałam w filmie, potem gdy mnie zobaczyli w kinach, zaczęli mnie obserwować.
A co jeszcze robisz oprócz aktorstwa i social? E, Śpiewasz, tańczysz, rysujesz?
Yy, tańczę, tańczę jazz, słuchajcie.
I jak to wygląda?
No to zależy, bo są też wolniejsze układy, są też szybsze.
To ja może ten wolniejszy, a e, pokażesz mi coś?
Co ja mogę panu pokazać w sumie? No taniec, no.
Ja mam szesnaście lat, jakiego panu?
Dobrze. A, <laughs> przepraszam. Tak? I tak.
Czekaj, bo ja już zapomniałem. Jaka to noga była?
Tak?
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 Na palce. No.
I?
Teraz piruet.
I teraz piruet. Dobra, robię, a ty oceniasz.
Dobrze, oceniam. Dobrze, dziękuję bardzo. Wow, super! Oceniam dziesięć na dziesięć.
Tak? Jestem Willy i poznaję polskie gwiazdy.
Kacper, miło mi.
Więc pytam was wszystkich, dlaczego jesteście gwiazdami w Polsce, dlaczego ty jesteś?
Możliwe, że przez moją autentyczność jakoś docieram do moich widzów. Na pewno tutaj też dużą rolę gra muzyka. Moja najnowsza piosenka zanotowała duże wyświetlenia, więc może dlatego. Jestem też częścią dużej ekipy Waksów na TikToku, która też jest mega oglądalna, więc to pewnie dlatego.
A co cię wypaliło? Jak obudziłeś się i tak stwierdziłeś, że już chyba jestem znany?
Słuchaj, no nie miałem takiego momentu chyba. Wydaje mi się, że nie, no chyba raczej gdzieś jak te cyfry wzrastały, no to wtedy sobie zdawałem powoli sprawę, że okej, może staję się bardziej popularny, ale ja nie czuję się gwiazdą w sumie tak naprawdę. Po prostu no, jestem bardziej rozpoznawalny, ale żebym był gwiazdą, to jeszcze chyba nie ten poziom.
Czy tłumy dzieci bieżące do ciebie po zdjęciu to nie jest jeszcze...
Wiesz co, no fajnie, że jestem inspiracją czy autorytetem, ale gwiazdą bym się nie nazwał. <laughs>
Jak byłeś małym chłopczykiem, to w co się lubiłeś bawić?
Chowanego. W sumie nie miałem tak, że nie wiem, bawiłem się w aktorów czy coś takiego. No raczej jak, jakieś takie randomowe gry, nie wiążące się raczej z aktorstwem.
Czemu cię poniosło w tą stronę?
Wiesz co, kompletnie randomowo, kompletnie to się stało przez przypadek. Odpaliłem TikToka, kiedyś zagrałem dwa filmiki i się okazało, że pff, to ma wyświetlenia i tak poszedłem w to.
Co to było? Ja też chcę wyświetlenia. Co ty tam nagrałeś?
Słuchaj, no to były takie treści humorystyczne bardziej. Kiedyś robiłem skecze, teraz bardziej stawiam na muzykę i taki content około waksowy.
Mikołaj, ty nie widzisz, że ja jem? No. A ja jem.
Dlaczego ty jesteś gwiazdą w Polsce?
Nie wiem, wszystko jest chyba kwestią jak gdyby przypadku. Równie dobrze mógłbym być jakimś kierowcą rajdowym albo mógłbym być, nie wiem, spadochroniarzem, ale los tak ukierował mnie, że kiedyś się po prostu zakochałem, powiedzmy, w osobie, która uprawiała ten zawód i zacząłem się tym interesować. No i <laughs> można powiedzieć krótko, zostałem gwiazdą.
A gdybym chciał ciebie poznać jako aktora, to jakie filmy ze sobą polecasz? Czy może spektakle, czy seriale?
Zapraszam cię może do mojej gangsterskiej sagi, do obejrzenia Odwróconych, to najwcześniejszy taki film, potem na przykład Ślepnąc od świateł, czy potem Jak pokochałem gangstera.
A spektakle jeszcze?
Proszę bardzo, to może być Teatr Szóste Piętro, w którym gram art, sztukę Jasminy Rezy, może być Garnizon Sztuki, w którym gram pozytywnych, już prawie siedemset spektakli zagraliśmy. Teatr Och, Dziewczyna z pociągu.
A powiedz mi, jak byłeś małym chłopakiem, to jaka była twoja ulubiona zabawa? W co lubiłeś się bawić?
Ja jeszcze, jak byłem chłopakiem, to jeszcze nie było internetu, więc wszystko to, co się działo, to toczyło się na ulicy, więc albo graliśmy w kapsle, albo graliśmy w piłkę.
No ja jak zawsze poznałem dzisiaj dużo fajnych gwiazd, a jeszcze więcej gwiazd będzie już w następnym odcinku, także tam się widzimy, pa pa!